Ekstremalnie rzadka moneta próbna z czasów Stanisława Augusta Poniatowskiego. Proszę Państwa, próbny półtalar, rocznik tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy, tak zwany piec. Moneta naprawdę bardzo rzadka, pochwalić się mogą nieliczni kolekcjonerzy mennictwa S A P. To jest moneta naprawdę poszukiwana. Tu mamy egzemplarz. Jeśli chodzi o detal, bardzo ładnie zachowany. Uderzenie mamy na rancie, a także drobne zarysowania. Także egzemplarz taki, który ma dwa oblicza. Mamy trochę mankamentów, ale detalistycznie jest naprawdę solidnie zachowanym egzemplarzem. Tutaj detale naprawdę są ładne. Tło również żyje, no ale mamy też defekty właśnie, jak to uderzenie na rancie i zarysowania. Niemniej, zważywszy na rzadkość tej monety i ogólną ją poprawną, dobrą prezencję, to myślę, że chętnych na tak rzadkiego półtalara próbnego nie będzie brakować. Bardzo solidna, jedna z mocniejszych pozycji naszej jedenastej aukcji.